Kilka lat temu wymyśliłam sobie, że chcę jechać na pewne wydarzenie do Warszawy, trzydniowy event, bardzo taki wow, bardzo o tym marzyłam, ale to był taki czas, kiedy my wymienialiśmy tutaj dach, mieliśmy bardzo duży remont, okna wymienialiśmy dachowe i tak dalej, i tak dalej. I ja fizycznie po prostu nie miałam wtedy kasy na to, żeby pojechać na te 3 dni do Warszawy, nocleg, bilety, te bilety też miały swoją odpowiednią kwotę, więc jakby wiedziałam, że nie mogę. I słuchajcie, ten event zaczynał się w piątek, trwał 3 dni, a ja w środę zrobiłam pranie. Poszłam wieszać to pranie, wiecie, na wsi mieszkam, poszłam wieszać to pranie na linki, tak jakby z tą intencją, że ja te ciuchy zabieram ze sobą na ten wyjazd. Wyciągnęłam walizkę, później prasowałam, spakowałam wszystko. Moja szwagierka mówi do mnie, słuchaj, to zrobimy sobie w sobotę grilla. Ja mówię, nie, bo ja jadę do Warszawy na szkolenie. Tak, jedziesz na szkolenie? Tak, jadę. Nie miałam biletów, nie miałam pieniędzy, nie miałam nic. W czwartek po południu pojawił się na Facebooku konkurs, w którym można było wygrać bilety. Wieczorem było ogłoszenie wyników i nie było mnie w tej wygranej trójce. Nie było mnie. Później o 20 usiadłam do Zooma, miałam szkolenie, wtedy jeszcze prowadziłam cyklicznie prowadziłam taki kurs pozytywnego życia. Usiadłam z moimi studentami, na tym Zoomie siedzieliśmy chyba tam do 23 z kawałkiem i po tym momencie wchodzę na Instagrama i patrzę, jest wiadomość, że ktoś zrezygnował z biletów, bo okazało się, że w pakiecie są do wygrania 2 bilety, że ktoś zrezygnował z biletów i jeżeli ja reflektuję, to mogę je wziąć. Moja odpowiedź była od razu tak. Od razu tak. Jeszcze nie wiedziałam, jak ja tam pojadę, gdzie ja będę w ogóle nocować, ale piszę do mojej przyjaciółki, ona mieszka 100 kilometrów za Warszawą, mówię, słuchaj, mam bilety, jedziemy na to wydarzenie, ale musisz mnie przenocować albo nie wiem, bierzemy jakiś hostel albo cokolwiek, mówię, jakoś to się musi wydarzyć.